Dzień dobry. Dzisiaj pokażemy, jak autonomicznie parkować w Mercedesie klasy C. Pierwsze, co musimy zrobić, to naciskamy guzik oznaczony literką P oraz kamerą. Samochód pokazuje, że funkcja została włączona. Włączamy bieg drive, czyli do przodu i przejeżdżamy miejsce parkingowe całym obrysem auta. Miejsce zostało wykryte, samochód nam to zasygnalizował. Wybieramy miejsce, w którym chcielibyśmy zaparkować, naciskając pokrętło i wybieramy, czy przodem, czy tyłem chcemy zaparkować pojazd. W tym przypadku wybieramy opcję tyłem i włączamy bieg wsteczny. Do końca tego manewru ja nie będę dotykał kierownicy ani żadnego pedału. Parkowanie zostało zakończone, bieg parkingowy został wrzucony, a my możemy zgasić pojazd.